Powstają nowoczesne systemy rekrutacyjne zwane ATS, Application Tracking System. Są to systemy, które coraz częściej na świecie integrują się z social mediami. Kandydat, który zmienia pracę, pierwsze co robi, to zmienia swój profil w danych social mediach. Więc pracodawcy czy headhunterzy będą w trybie rzeczywistym mieć swoje bazy dane jak najbardziej aktualne. Problem znajdowania kandydatów zostanie bardzo szybko wyeliminowany w przyszłości. Natomiast pojawi się drugi problem. Jak zainteresować ofertą pracy, wejściem w proces rekrutacyjny pasywnych kandydatów? W przyszłości będziemy mieć taki system, gdzie kandydat za jednym kliknięciem będzie aplikować swoim profilem social media. Dlatego CV może nie zniknie z rynku, ale ono zostanie zmienione w przyszłości. Kiedy kandydat zostanie zaangażowany w dany proces, to być może pod koniec procesu będziemy go prosić o rozbudowane CV, czyli nie w takiej formie jak dzisiaj coraz częściej obserwujemy CV jednostronicowego, ale to będzie CV bardziej przypominało jego projekty zawodowe, sukcesy zawodowe.